Przyjechaliśmy aż z Mińska Mazowieckiego, czyli delikatnie ponad 200 km, żeby tutaj wesprzeć naszą drużynę.
70 km pociągiem, na meczu jestem siódmy raz.
Jesteśmy z okolic Kij, no i tak chyba już z piąty raz jestem na meczu.
Z Pińczowa. Zawsze jestem na meczu, żona, córka, <laughs> tego, no zawsze jestem, karnet mam i tego, jestem normalnie wiernym kibicem Korony, nawet nie ma o czym gadać.
I od początku nie odpuściłem nigdy meczu. Zawsze z nimi, zawsze za nimi i zawsze przy nich.
Wujek jakoś zaraził mnie pasją do Korony i od, nie wiem, jak miałem około 11 lat, zabrał mnie pierwszy raz na mecz.
Od dziadka jest tradycja, że chodzimy na Koronę.
No my tak chodzimy regularnie w miarę co sezon już tak od kilku lat.
Teraz jak weszliśmy z powrotem do Ekstraklasy, to super, super atmosfera, świetnie się dopinguje i gardło zawsze zdarte jest.
Szczególnie mnie uradował mecz w Radomiu, że Radomiakowi dali jazzu. No to było piękne.
Ojciec z synem na Koronie.
Dokładnie, pierwszy jego mecz. To było moje marzenie generalnie, żeby zabrać syna na mecz. Dla mnie Korona to serducho moje, to jest moje, mam ją w sercu po prostu. To jest klub mojego miasta.
To jest w sumie pierwsza nasza drużyna, której generalnie kibicujemy.
Bez Korony no nie ma, no zawsze musi człowiek wejść, no bo to jest tak, jak to mówią, miłość <laughs> druga.
To jest cała przyjemność kibicować i być na meczu. Czy to przegrają, czy wygrają, ale trzeba wspierać.
Nieraz jest źle, nieraz jest dobrze, no ale trzeba zawsze być z Koroną.
Czy Korona czasami słabsze chwile ma, czy nie, ale zawsze jest.
Dzisiaj też pełny Korona, pełny optymizm jest, że i z Pogonią damy radę.
Jaki dom się miasto gna, dziś Korona, mecz swój gra, Kasia też, biletu brak, cały stadion pęka fach, górę serca, Korona wygra mecz, Korona wygra mecz, Korona wygra mecz.
Co tam?
Dobrze Cię widzieć na Suzuki Arenie, bo kibice mieli trochę obawy. Jesteś dosyć rozchwytywany, ale jednak jesteś z nami dalej.
Nie, nie. Wiadomo, zostaję tutaj i tylko na tą chwilę jest korona i nie ma innego tematu. Wiedziałem, jaki tu jest klimat, dlatego między innymi tutaj jestem, więc o klimat i o atmosferę byłem spokojny i widać, że na tą chwilę mi służy. Kolejny mecz, gdzie jest ponad 10 tysięcy, to jest naprawdę duży szacunek. Wiadomo, że kibice to jest 12. zawodnik, więc to wsparcie na pewno nam bardzo mocno pomaga. A jeszcze dzisiaj, jak widzimy, nowe krzesełka, więc mam nadzieję, że ten stadion cały będzie tak wyglądał.
Chciałem bardzo zagrać w tym spotkaniu, ale żeby grać, trzeba być na 100% gotowym do biegania, do walki, do pracowania na boisku, a no, na tą chwilę jeszcze nie jestem w 100% gotowy, także no, mam nadzieję, że za tydzień już będę mógł pomóc chłopakom, a dzisiaj trzymam mocno kciuki za chłopaków, za to, żeby przede wszystkim 3 punkty zostały tutaj w Kielcach.
Krzesełka są bardzo fajne. Jest mega! Dobrze jest.
Jest mega.
Ale lepiej by było, gdyby był cały stadion, ale nie narzekam. Zarąbiście jest. No.
Kielce, Kielce, Kielce! Korona! Była, jest i będzie duma żółto-czerwona.
Ciężki mecz? No dosyć ciężki, no, dosyć ciężki. Natomiast no, Pogoń wygląda lepiej na pewno. No. Niestety.
Ciężki mecz, ale atmosfera dobra, czekamy na bramki ze strony Korony w końcu.
Na razie średnio to wygląda, ale druga połowa myślę, że będzie lepsza.
Walczymy do końca oczywiście, no. Po to przychodzimy na mecze.
Wierzę w to, że wygramy.
Chociaż jest ciężko, ale myślę, że jest wiara, że to wygramy.
Jest wiara. Strzelimy bramkę i zobaczymy, co dalej.
Ale koroniarze, k***a, to walczymy do samego końca!
Koroneczka wygra! Korona! Strzelić! Korona! Wygramy z Pogonią! Wygramy! Wolnym strzelimy! Tak, to prawda. Wiara w Koronie!
Na spotkania na Suzuki Arenie. Dziękuję za dziś. Do zobaczenia jeszcze spokojnego dobrego domu.
Dzięki za doping! Korono, dzięki za doping! Dzięki za doping! Korono, dzięki za doping!